Witajcie serdecznie. Pobawię się dzisiaj runkami dominacji, ponieważ no, ja tu nie mam za dużo unikatów, ale mam słaby bardzo amulecik. Zresztą możecie sobie zerknąć. Znaczy statystyki nie ma słabe, bo penetrację i obrażenia ma dość wysoko, ale chciałabym legendarny potencjał. Najlepiej dwa, a znaczy nie, najlepiej to cztery, tak, ale dwa też będą spoko. Poświęcenie nie jest jakimś super rzadkim amuletem, chociaż na paladynie bardzo rzadko mi wypada. No ale pobawimy się. Przygotowałam już tutaj sobie sporo amulecików. Mam dwadzieścia osiem runek. Zobaczymy, ile z tego nam wyjdzie. Ale nie wiem, czy nie patrzyłam, czy wszystkie są z rangą, więc będę patrzyła przy przerabianiu. I najpierw wybiorę te z rangami. Krwawiące serce. Kiedyś się zabiłam tym amuletem na samym początku. Jak grałam. Nie przeczytałam dokładnie, co robi i, i byłam zaskoczona, że co mnie tak zabija. Piątka, piątka, dobra. No ale przynajmniej różne lecą, nie cały czas te same. No, już te same, <laughs> że tak powiem. Tak, no bez raczej będzie ciężko coś zrobić z powietrza. Mało znalazłam z tego, co widzę, z rangą, ale zaraz sobie przetestujemy coś, bo te, które są, nie można sprzedać też, mi się wydaje, że właśnie zostawiają. Dobrze, mieliśmy dwadzieścia jeden. Tak przynajmniej było na początku.
Za każdym razem na razie zjada, nie? Czyli może to naprawili, że faktycznie ranga musi być. Nie wiem, ile prób robić, nie? Jeszcze jedna. Mhm. No to bierzemy z rangą. Ciekawe, czy zje nam? Nie zjadło, no. Proszę, chociaż jeden, nie? Hm. I mówią, że to nie jest jakiś rzadki amulet do wydropienia. Najwidoczniej dla mnie akurat jest. Bo ten, który tutaj mam, to też sobie przeniosłam z hardkorowej postaci. Dropnął mi jeden, ale dużo, dużo słabszy od tego. No, kiepsko to widzę, wam powiem. A tak się tutaj przygotowałam. Mówię, będzie w, w czym wybierać. Nie będzie. Trzeba będzie zmienić monolit i zacząć biegać tam, gdzie są amulety. O, jest. Ale no cóż. Minus trzy procent penetracja, piętnaście procent niby zwiększone błyskawica obrażenia, ale nie wiem, jak to się przelicza właśnie penetrację na obrażenia. Wydaje mi się, że będzie słabsze. No, myślałam, że będzie jeden za drugim teraz, nie? Dawaj, dawaj. Silny umysł. Dobra, czy jeszcze mam tutaj jakieś z rangą? Tak.
I kolejny. Ale słabiutki, widzicie to? Od razu do handlarza pójdzie. Tak, tak, tak. Nikt. O, tu jest jeszcze ranga. Ale w ogóle z legendarnym potencjałem bardzo mało. Hmm. Poszukamy jeszcze. Ja tak według statystyk mniej więcej patrzyłam, co mi się nie przyda. A weźmiemy, po prostu wpiszemy ranga. Regmany. Penetrację zostawiam. Skuteczność leczenia też tego jest dużo. O, uniki na pewno mogę przerobić. Regrzy... O, pierścionek tutaj mam niechcący tak jakoś. I to trzy. Dobra. Porządek będziemy robić. Żywiołowe, nekrotyczne obrażenia bym nie chciała. Patrzę właśnie na te dolne, że jednak fioletowy bym wolała u góry, bo to są ważniejsze często. No dobrze, chyba wystarczy, nie? Tamtych runek aż tyle nie mieliśmy. Pięć w końcu. Mleko węża jest bardzo popularne, nie? Hmm. Mamy, ale błyskawica obrażenia bardzo malutko. trzydzieści pięć tylko. Penetracja to w ogóle. Kolejny na sprzedaż od razu. Łzy lasu.
I koniec. Ile nam wyszło? dwa, cztery, sześć, osiem. Razy pięć to jest czterdzieści, czterdzieści trzy, czterdzieści pięć. Z dwudziestu ośmiu, tak? No to nie jest źle. Patrząc na to, że jeszcze przetestowałam, że faktycznie teraz musi być ta ranga. No i wszystkie w ogóle zrobiły się z rangą? Nie. To jest dziwne, nie? A, bo to są te, dobra, które wyszły, że runka się nie spaliła. Albo z, item, nie, z itemów, które po prostu były przerobione z rangą. No dobra. Nic się nie udało, niestety. Miałam nagrać, jak będę robiła Orobysa na te dwusetne spaczenie, ale jakoś tak zapomniało mi się. Także jak będę podnosiła wyżej, wrzucę. Z tym, że muszę troszeczkę właśnie ekwipunek podnieść. Tu życie, manę. Bo ten miecz w sumie mam przyzwoity już. No ale potrzebuję pierścionki. Buty, no okej, mogą w miarę być, chociaż zamiast odporności, nie P, tylko C. No widzicie, pustki mam za dużo. Nekrotyczne zatrucie by się przydało podnieść. Zatrucie jeszcze się podnosi, jak wrzucam aurę. Ale tu akurat mam na pustkę, to spokojnie zamiast tej odporności mogłoby być coś innego. Tutaj tak samo, zamiast na pustkę mogłoby być coś innego. Nawet mi, zamiast żywiołowej też mogłoby być. Ale te pierścionki bardzo rzadko mi lecą. Nie wiem dlaczego. No tu też hełm, no częstotliwość uników kompletnie mi nie jest potrzebna. No zobaczymy. Będę znowu zbierała runki i znowu sobie spróbuję coś wykręcić. A w tym filmiku to by było na tyle. Dzięki bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym.